Ilu cywilów zginęło w Ukrainie? Podano liczbę śmierci cywilów w Ukrainie. Prokurator generalna podała dane. Ukraińska prokurator generalna Iryna Wenediktowa w wywiadzie przytoczonym w poniedziałek przez agencję Interfax Ukraine podała, że według najnowszych danych od początku wojny z Rosją zginęło trzy tysiące osiemset osiemnaście cywilów, a ponad cztery tysiące osób zostało rannych. Wenediktowa podkreśliła, że liczby prezentowane przez ukraińską prokuraturę są tak samo błędne, jak statystyki podawane przez O N Z, ponieważ nie ma możliwości zebrania danych z Mariupola. Także dostęp do części podkijowskich miejscowości, które znajdowały się pod rosyjską okupacją, pozostaje na razie niemożliwy. Jak działają prokuratorzy? Musimy mieć ciało, które możemy zidentyfikować jako ciało cywila. Potem stwierdzamy, że w naszym kraju zginęła osoba cywilna. Dzisiaj, na podstawie informacji dostarczonych przez prokuratury okręgowe, mamy liczbę trzy tysiące osiemset osiemnaście zabitych, powiedziała prokurator generalna. Ukraina. dwieście piętnaście dzieci poniosło śmierć, jak opisuje Wenediktowa. Wcześniej liczbę ofiar cywilnych liczono wedle rozpoczętych postępowań karnych. Obecnie liczby te są szacowane na podstawie danych Ministerstwa Zdrowia, które zbiera je z kostnic. Prokuratura kompiluje je z ofiarami wśród dzieci, sama oszacowując ich liczbę. Od czasu, gdy dowiedzieliśmy się o chłopcu z fragmentami pocisku w klatce piersiowej, który został zabity dwudziestego ósmego lutego, każdy ranek i wieczór rozpoczynamy od meldunku dotyczącego zabitych dzieci, wyjaśniła prokurator. dwieście piętnaście dzieci zginęło, a ponad trzysta dziewięćdziesiąt jeden odniosło obrażenia na skutek rosyjskiej agresji na Ukrainie, poinformowało w poniedziałek Biuro Ukraińskiej Prokuratury Generalnej na Telegramie. Według danych prokuratury najwięcej dzieci zostało poszkodowanych, to jest zginęło lub odniosło obrażenia, w obwodzie donieckim sto dwadzieścia cztery, kijowskim sto czternaście i charkowskim dziewięćdziesiąt trzy.